Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Pomódlmy się do Ducha Świętego. Prośmy Go o łaskę także tego dnia, który Bóg nam daje. Przyjdź, Duchu Święty, prosimy Cię, proszę Cię, przyjdź do każdego z nas. Przyjdź jak to słońce, które dzisiaj wstało, obudziło ten dzień, odsunęło noc i rozjaśniło całą ziemię. Naszą ziemię, ten nasz czas, czas naszego życia. Przyjdź, Duchu Święty, i rozjaśnij wszelkie ciemności z naszych serc i napełniaj nas tym światłem, które pochodzi z nieba. Przyjdź, Duchu Święty, i bądź tym światłem w naszym życiu, w naszych codziennych decyzjach, spotkaniach, rozmowach, w naszej drodze, gdziekolwiek się udamy. Duchu Święty, prowadź nas i rozjaśniaj nam także to słowo, które słyszymy. Niech ono nas karmi, niech ono przenika, niech nasze serca będą żyzną ziemią, a nie skałą, żyzną ziemią, które to słowo przyjmuje. I tym słowem się karmi, i tym słowem żyje. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź nas.
Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź Duchu Światło, Duchu Ogniu przyjdź, przyjdź i rozpal nas. Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź Duchu Światło, Duchu Ogniu przyjdź, przyjdź i rozpal nas. Przyjdź źródło niebieskie, przyjdź zdroju życia, bądź nam uzdrowieniem, moc sercom daj. Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź Duchu Światło, Duchu Ogniu przyjdź, przyjdź i rozpal nas. Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź Duchu Światło, Duchu Ogniu przyjdź, przyjdź i rozpal nas. Ty daj nam doświadczyć miłości Ojca, oblicze Chrystusa objawiaj nam. Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź Duchu Światło, Duchu Ogniu przyjdź, przyjdź i rozpal nas. Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź Duchu Światło, Duchu Ogniu przyjdź, przyjdź i prowadź nas. Święty Józefie, módl się za nami. Święta siostro Faustyno, Święty Janie Pawle II, nasi aniołowie stróżowie, patronowie i wszyscy święci. Maryjo wskazująca na Chrystusa.
Kochani bracia i siostry, dziękuję Wam za to, że jesteście, że możemy następny etap pielgrzymów nadziei przejść razem, choćby w tym wymiarze kilku chwil tego spotkania tutaj, na tej naszej górze Tabor, w tej świątyni Pana, w tej Eucharystii, gdzie nieustannie Pan Jezus nas zaprasza, abyśmy zanurzyli w Nim nasze serca, abyśmy je bardziej otworzyli, abyśmy bardziej przyjęli Jego miłość, bardziej zwrócili do Niego nasze serca, bo od samego początku, kiedy rozpoczęliśmy czas Wielkiego Postu, to takie są uderzające słowa, które były wypowiedziane. Pierwsze zdanie, kiedy rozpoczynał się Wielki Post, a było to w Środę Popielcową, to jest wołanie Boga od samego początku. Nawróćcie się do mnie całym sercem. Nawróćcie się do mnie całym sercem. I naprawdę Panu Bogu o nic innego nie chodzi, tylko o serce człowieka. Wszystko należy do Niego, cała ziemia i wszystko, co jest. Niczego nie potrzebuje od Ciebie. On wszystko ma. Wszystko jest Jego. Pańska jest ziemia i wszystko, co ją napełnia, mówi Psalm 24. Ziemia jest podnóżkiem stóp Jego, to wszystko jest Jego. Nie potrzebuje tego, nic mu nie możemy dać, czego On by nie posiadał. Ale zostawił człowiekowi wolność. To jest piękny taki aspekt naszego podobieństwa do Boga, że nie jesteśmy automatami, nie jesteśmy zaprogramowani, ale jesteśmy stworzeni do wolności i żeby w tej wolności wybierać naprawdę to, co jest dobre. Wybierać miłość, to znaczy wybierać Jego, wybierać Jego, to znaczy wybierać mądrość, wybierać Jego, Boga, to znaczy wybierać miłość doskonałą. Wybierać Boga to wybierać błogosławieństwo, to wybierać drogę pokoju, to wybierać drogę do nieba, to znaczy wybierać Jego, to znaczy zanurzyć swoje serce w niebie, już tu na ziemi, już tu na ziemi, zanurzyć swoje serce w niebie. I On to zrobił, On to zrobił dla nas, On to zrobił dla nas z miłości do nas, że nie tylko jest, jak mówi święty Paweł, jak powietrze, że w Bogu poruszamy się, jesteśmy, żyjemy, że nie zastanawiamy się nad powietrzem, że oddychamy nad tlenem, a tlen ważny jest.
Ważne, prawda? Tak, bo kilka chwil bez tlenu i najmocniejszy, najpotężniejszy padnie, jak to się mówi, jak kawka i koniec, nie? I Bóg jest tym tlenem, którym oddychasz. Możesz o nim nie myśleć, możesz nawet nie zwracać na niego uwagi, ale On cały czas jest z tobą, nie może przestać istnieć. I nie ma ani jednego miejsca, w którym On by nie był. I On daje nam wszystko, On daje nam życie, oddychasz. Nieraz ktoś, nawet nieraz z kimś rozmawiałem, ktoś mówi, no gdzie jest ten Bóg? No nie czuję Pana Boga. Mówię, nabierz powietrza, nabierz powietrza i tak odetchnij, nabierz, oddychasz, tak, to znaczy, że Bóg jest z tobą, bo gdyby Go nie było przez kilka sekund, to i ciebie by już nie było. Nabierz powietrza, <laughs> nabierz powietrza. On jest tym powietrzem życia. On jest tym. I Bóg wie, dlaczego, zobaczcie, jest takie mocne wołanie i w pierwszym czytaniu, i także to tak bardzo konkretnie pokazuje też tę drogę, którą chce nas prowadzić Pan Bóg i drogę, nad którą chce, żebyśmy się zastanowili, myśli, żebyśmy odrzucili to, co to jest złe, żebyśmy odrzucili grzech, żebyśmy odrzucili po prostu zło. Wyobraź sobie, że Pan Bóg stworzył każdego z nas na swój obraz i podobieństwo. Dał nam przepiękne serca, serca czyste, serca wypełnione miłością. Adam z Ewą żyli w raju i niczego im do szczęścia nie brakowało. Słuchajcie, nie mieli niczego z tych rzeczy, którymi my się posługujemy na co dzień, z których korzystamy. I byli super szczęśliwi, byli na 100% szczęśliwi, niczego im do szczęścia nie brakowało. Bo człowiekowi jednego trzeba do szczęścia. W tym kontekście można by powiedzieć, wiecie czego? Czystego serca, w którym zamieszkała miłość. Nic więcej. Nic więcej nie potrzebujemy. Nic więcej. Kiedy patrzysz na życie, które jest dookoła, patrzę na niejedną rodzinę i na niejednego człowieka, to naprawdę ludzie, rodziny się kruszą, powstają kryzysy niesamowite, powstają takie mocne tąpnięcia, że się rodziny rozpadają, że się człowiek załamuje. To naprawdę nie dlatego, że brakuje chleba, brakuje do chleba. Nie wiem, małżeństwa nie rozpadają się dlatego, że brakuje mi jeszcze jednego samochodu, brakuje mi jeszcze jednego mieszkania, albo, nie wiem, jeszcze paru, nie wiem, no, milionów na koncie. Nie dlatego się małżeństwa rozpada.
Ludzie stają wobec siebie w pewnym momencie i mówią: nie dam rady dłużej tak wytrzymać z tym człowiekiem. Mówią: ja już Ciebie nie kocham. Ja już Ciebie nie kocham. Można mieć wszystko. Złote drzwi, klamki i zamki, nie wiem, ze złota. Ale jeżeli tylko w sercu człowieka zabraknie miłości, wszystko jak domek z kart się rozsypuje. Nie będzie człowiek szczęśliwy. I człowiek ten współczesny próbuje na różne sposoby ten głód serca, który jest głodem nieustannej wołania o miłość, pragnienia. Jest takie serce człowieka tak zostało stworzone przez Pana Boga, utkane z Jego serca, Twoje serce, że nic na tym świecie nie jest w stanie go zaspokoić, napełnić, nasycić, tylko miłość. I nawet nie ta miłość ludzka, nie miłość ludzka, bo pragnienie, które człowiek ma w sobie, pragnienie kochania, bycia kochanym, jest tak wielkie i tak potężne, że choćby nie wiem jak drugiego człowieka kochać, człowiek kocha człowieka, to nie jest w stanie wypełnić tego serca. To jest tak wielkie pragnienie. To tak jakby ktoś, nie wiem, potrzebował wypić, nie wiem, wiadro wody, żeby się nasycić, a ten drugi człowiek przynosi małą szklaneczkę, filiżaneczkę i daje mu. No, co to jest filiżanka? Za mało. Człowiek został stworzony do napełniania wielką miłością, która pochodzi z serca Boga. I jeżeli tego człowiek nie zrozumie, że ma swoje serce zwrócić do Boga, że tam ma skierować to swoje wołanie tak naprawdę serca i tam otworzyć się, i to nie wystarczy raz, trzeba każdego dnia właśnie otwierać to serce i tę miłość przyjmować stamtąd. Tą miłością się karmić w Eucharystii, przez Słowo Boże, przez Komunię Świętą, przez też właśnie oczyszczenie w sakramencie spowiedzi świętej, żeby właśnie Bóg oczyszczał nas tam, żeby tam obmywał w swoich ranach Pan Jezus nasze serca. To jeżeli człowiek tego nie zrozumie, to zło sprawia to takie zaćmienie umysłu człowieka, że człowiek goni za wszystkimi jakby rzeczami dookoła i myśli, że muszę to, muszę tamto, albo to posiadać, albo to jeszcze coś innego. Jeden drugiemu różnych rzeczy zazdrości. Nie potrzebujesz tego. Potrzebujesz Boga, potrzebujesz miłości. I żeby twoje serce całe stanęło przy Nim. Przy Nim. Zobaczcie, Zobaczcie na ludzi zakochanych. Nie wiem, mam nadzieję, że <laughs> przynajmniej kiedyś, ale to nie musi być kiedyś, ale mam nadzieję, że przeżyliście w swoim życiu zakochanie. Ktoś z was przeżył zakochanie w swoim życiu? Tak czy nie? Nie? Jak to jest, kiedy człowiek się zakocha? Zobacz, sytuacja jakby na zewnątrz nie zmienia się. Nie zmieniasz mieszkania, nie zmieniasz pracy. Możesz mieć nawet ciężkie warunki, takie czy inne, gdzieś to tam. Może padać deszcz z nieba i być jak czysty mróz, wiać nie wiem jaki wiatr. Ale jeżeli człowiek jest zakochany, to fruwa. To po prostu wszystko pokonuje, nie narzeka, jest szczęśliwy, chodzi dookoła, uśmiecha się. Tylko na co czeka? Żeby spotkać się z tą osobą, którą kocha, żeby się porozumieć, zadzwonić, być najważniejsze. Nie wiem ile kilometrów pojadę gdzieś tam, nie wiem, i nie przeszkadza, że ktoś jest po pracy, po nocce albo nie wiem co. Jak mam się spotkać z tą osobą, którą kocham, co tam ta nocka, co tam przeszkody, co tam deszcz, co tam wiatr, co tam wszystko, co tam koszty. Jadę, jadę. Jestem szczęśliwy. I nikt nie dał mi milionów, tylko co się stało? Serce napełniło się miłością. I Bóg mówi, nawróćcie się do mnie całym sercem. Nawróćcie się do mnie całym sercem. I tak jak tutaj zachęcam was nieustannie, żeby spotykać się z Bogiem, żeby z Nim rozmawiać, żeby właśnie słuchać Go. Po co też? Po to, że kiedy rozważam Słowo Boże, to Słowo Boże czytam, to jakby się otwierała dla mnie rzeka, jakby się otwierał dla mnie wodospad i to Słowo miłości, Słowo mądrości wpływa do mojego serca i ono, to Słowo, daje mi rozeznanie, co to miłością jest, a co to miłością nie jest. I kiedy Bóg mówi, odwróć się od grzechu, zostaw to. Kiedy w Ewangelii dzisiaj Pan Jezus mówi, szukaj prawdy też. Szukaj, bądź prawdziwy, nie twórz fikcji w swoim życiu, nie buduj swojego ja, ale otwórz serce, szukaj serca i otwórz serce na moje serce. To wtedy rzeczywiście to serce się przemienia, napełnia i to wtedy wszystko się zmienia. Taka też historia jednego takiego wydarzenia. Pewien człowiek, młody człowiek był ścigany z jakiegoś powodu.
W jednym kraju i uciekał przez góry. Uciekał przez góry i już ten pościg za nim gonił, był bardzo blisko i już musiał się gdzieś <laughs> naprawdę schować. I nagle po drodze, jak uciekając, zobaczył jakieś wejście do jakiejś jaskini. I tam wpadł. Była ciemna. Była ciemna i rzeczywiście ta pogoń nie zauważyła tego, gdzieś tam pobiegli dalej. Szukać go, a on w tej jaskini, w tej grocie tam został. Powoli oczy oswoiły się z ciemnością i wtedy okazało się, że nie jest sam w tej jaskini. Okazało się, że to była grota, w której mieszkał pustelnik. I tak <laughs> najpierw się wystraszył, a później zaczął z nim rozmawiać, z tym pustelnikiem. Mówi, co ty tu mieszkasz? On mówi, no tak, żyję tutaj. Jak tu można żyć? Mówi, co to za świat? Mówi, tutaj nic nie masz. I wszystko jest same ubóstwo, biedota i w ogóle z czym tu żyjesz? No, rośliny, korzonki, różne rzeczy dookoła, to można żyć. I jak tutaj możesz być tutaj szczęśliwy? A ten pustelnik zawołał go, mówi, chodź, coś ci pokażę. I przeszli tam kilka kroków, mówi, zobacz do góry. I on popatrzył, on co widzisz? On nic nie widzę, no popatrz, popatrz jeszcze do góry. No co widzę? I zobaczył, że między skałami u góry jest taka szczelina, w sumie niewielka, przez którą widać kawałek nieba. Mówi, no co widzę? Jakaś dziura u góry jest między tymi skałami, no i kawałek nieba. I ten pustelnik mówi, widzisz, i to mi wystarczy. Kawałek nieba. Ten kawałek nieba. Bóg chce naprawdę, żebyśmy przylgnęli do Niego sercem, żebyśmy przestali ciągle biec, ciągle jedni drugich, jak słyszeliśmy wczoraj, oskarżać, osądzać, ale byśmy naprawdę zwrócili serca do miłości i ją każdego dnia wybierali. Wyobraź sobie dalej jeszcze to serce, które zostało tak pięknie utkane i jest napełnione przepiękną, czystą miłością, która pochodzi od Boga. Czym jest grzech w tym kontekście? To tak jakby ktoś do tego pięknego naczynia, jakby do tej czystej wody łaski, miłości Bożej chciał wlać czarny atrament i zatruć to serce, zanieczyścić, wszystko zniszczyć. I co Bóg mówi? Nie zgadzam się na to. Odwróćcie się od grzechu. Nie pozwól na to. Nie pozwól na to.
I dlatego, kiedy pochylasz się nad Słowem Pana Boga i słuchasz Go, to Bóg pokazuje drogę, pokazuje, co robić, co tą miłością nie jest. I dzisiaj mówi nasz Bóg też, Pan Jezus też w Ewangelii, że tą miłością nie jest nasza wyniosłość, nasza pycha, nasza zarozumiałość jakaś. Kto się poniża, kto się wywyższa, będzie poniżony. Kto się poniża, będzie wywyższony. Nie chodzi o to takie, jak my możemy to rozumieć, że nie mam siebie poniżać, że mam sobą pogardzać. To nie chodzi o to. Chodzi o zwykłą prawdę i pokorę, pokorę serca, która jest prawdą. Chodzi o to, że wszystko, co mamy, naprawdę mamy od Boga i nie mamy powodu, żeby jeden na drugiego się wywyższał. Bo wszystko, co masz, nawet jak ktoś mówi, się dorobił tego czy tamtego w swoim życiu, gdyby Bóg ci nie pozwolił, nie dał ci tego, nigdy byś się niczego nie dorobił. Wszystko masz od Boga, od Boga. Święty Paweł mówi, cóż masz, czego byś nie otrzymał? A jeżeliś otrzymał, to czemu się chełpisz, jakbyś nie otrzymał? Za wszystko Bogu dziękujcie. Bogu dziękujcie za wszystko. A jedni dla drugich bądźcie braćmi, pomagajcie jeden drugiemu, a nie wywyższajcie się. Nieście wobec jeden drugiego, nieście moją miłość. I dlatego tak bardzo ważne jest, żebyśmy chcieli, kochani, pójść za tym wołaniem Boga, które jest bardzo tak radykalne. Zobaczcie, że powiem na koniec, sam Jezus przyszedł po to na tę ziemię. Nie rozdał ludziom milionów, ani złota, ani skarbów. Co zrobił Pan Jezus? Zgładził grzechy, dał nam miłość. Bo to najbardziej niszczy człowieka i zabiera człowiekowi szczęście. Grzech, zło. To, co niszczy twoje serce, niszczy twoje życie, rodzinę, małżeństwo i wszystko. Dlatego jest to wołanie, które tak bardzo mocno też brzmi w tym Wielkim Poście. Nawróćcie się do mnie całym sercem. I też w tym czasie to jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie. Wybierz i wybieraj każdego dnia miłość. Amen.